Wiecie co? Ludziom się w głowach poprzewracało od tej pandemii.
Dealerom.
Dealerom, bo takich jaj nie było. Wracamy od dealera Hondy, zobaczyć po prostu, bo czasami sprawdzamy sobie na stronie stock, inventory i po prostu to się nie zgadza z tym, co mają dealerzy. Pojechaliśmy do jednego dealera Hondy i tak patrzymy, a tam jakieś opcje dodane i tak zwany markup, czyli dodatek od dealera, oni po prostu jakby swoją marżę narzucają, były po 2000 markupy, plus jakieś tam opcje typu alarm dodatkowy, jakieś zabezpieczenie lakieru, także opcje wychodziły w Hondzie, opcje, no 2000 opcje i 2000 tak zwana marża dealera, taka sobie narzucona. I tak sobie myślimy, jedziemy do Forda zobaczyć, czy mają te Escape'y na stanie. Mają titanium, oczywiście nie czarny, ale taki grafik. I zobaczcie, zamiast 2000 marży dealera, to tu jest 5000 dolarów marża dealera dodatkowo do ceny samochodu. Co się dzieje? Ja tego nie rozumiem. <laughs> Ten samochód to jest titanium, jak go skonfigurujecie w hybrydzie na stronie Forda, on kosztuje 33 tysiące dolarów. Tam chyba z groszami. Więc nawet jak jeszcze doliczycie destination, oni tam doliczają około 1000, czyli 34,5 tysiąca dolarów mniej więcej. A tutaj 44 800 ten samochód. Dychę więcej niż to, co na stronie. Jaja. Tutaj obok jest salon Kia i tak sobie weszliśmy zobaczyć, czy oni to samo robią. Nie, nie robią, bo Kia ma samochody dostępne, chyba od ręki nawet, bo stoi ich dużo, zawsze były. I nie ma, jest po prostu cena, tak jak to producent sugeruje, Destination tam 995 dolarów i cena 24 600 za to na przykład, nie? Nie ma 5000 dodatkowego marży dealera, bo mało samochodów, więc co?
Zedrzyjmy z ludzi.
Zedrzyjmy z ludzi. Bo parodia, to chyba wolałem do Kia przyjść kupić, przynajmniej nie zdzierają. Mazda też tego nie robi, bo zawsze mają dużo samochodów dostępnych od ręki i Mazda tam tego nie robi. Na przykład ta Mazda CX-9, czyli największy SUV z Mazdy w wersji Grand Touring kosztuje 44 tysiące i dzisiaj ją macie. Tyle samo, co to małe Forda Escape, za te same pieniądze, bo dealer chce zarobić na was. Na lewo. Wytrzyj lensa. Wytrę ci. Już.
Wytarłam koszulką.
A moi drodzy, przyjechaliśmy dzisiaj do Whole Foods po odbiór naszych zakupów, bo nie mogliśmy zrobić dostawy dzisiaj do domu, tak jak zawsze to robimy.
Mogliśmy, ale my jesteśmy z Polski. I wiecie, kąpi ship.
Ship.
Nie no, żartuję. W ciągu jednego dnia podnieśli ceny. Jak zawsze dostawa w ciągu 2 godzin była darmowa. W ciągu godziny 49, 5 dolarów.
4,99 czy coś.
Tak teraz dwugodzinna dostawa ile? 15?
Prawie 15, a w ciągu, sorry, w ciągu 2 godzin 10.
W ciągu godziny 15, w ciągu 2 godzin 10.
Tak.
Tak. Więc podnieśli sobie ceny dużo.
Dużo.
Więc teraz będziemy robić zakupy, wracać z pracy, po drodze wstąpić tutaj i przyniosą nam zakupy
Właśnie czekamy.
do samochodu. Bywa. Będziemy robić tak zakupy.
Zawsze szybciej.
Bo nie chce mi się wchodzić do środka i chodzić i robić zakupy.
Oszczędzamy czas.
Może i będziemy wkrótce, ale na razie jest jak jest.
Tam zobaczcie, przed nami góry widać i piękne palmy.
Ale nie ma jeszcze śniegu. A tutaj nigdy śniegu nie było. Rzadko kiedy. Naprawdę naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo zimno. To potrafiło tam troszeczkę być na wierzchu śniegu przez kilka dni. A tak tutaj śniegu po prostu nie ma.
Nie ma, nie ma.
Tam dalej w górach, tam co są dalej te góry wyższe, to tam leży śnieg. Kilka tygodni, co roku.
No, ale jeszcze go nie ma. Temperatura troszkę spadła, ale jeszcze śniegu nie ma.
Dajcie znać w komentarzach, jak u Was wygląda kupno samochodu, zakup samochodu u dealera. Czy tak samo jak u nas podnieśli ceny, czy są normalne ceny? Jestem ciekawy. Tutaj jest 5000 dolarów, czyli jak w Polsce samochód kosztuje na przykład 100 tysięcy Kuga, no to 25 tysięcy wyciągacie i dajecie tak jakby napiwek dla dealera, który wam ten samochód z łaską sprzeda. 25 tysięcy do kieszonki masz, panie, za to, że mi pan łaskawcze sprzedasz ten samochód.
Bo nie ma tych samochodów. No, to dobrze, że tak.
Za to musicie taki napiwek dać. 25 koła musi dać napiwek.
No.
To wolę sobie kupić rower i przez ten czas, aż się ta sytuacja uspokoi, jeździć rowerem.
Jednak nie przyniosą, kazali wyjść. Wynieśli tylko na zewnątrz. Ale zawsze to coś.
Yes. Thank you. Have a good day.
Jedziemy do domu, mamy już zakupy.
A to jest nadal, to nie robi Whole Foods, czyli pracownicy z Whole Foodsa. Z Whole Foods.
Tylko jakaś firma zewnętrzna.
Tak jak to jest po prostu, tak jak ten, co przywoził zakupy, czyli zewnętrzne osoby.
To są pracownicy chyba Amazona, wiesz? Amazon ich zatrudnia, bo kiedyś widziałam ofertę pracy, płacą 15 dolarów na godzinę dla shopera, dla właśnie osoby, która robi zakupy w Whole Foods. Tylko że widzisz, teraz zmienili te zasady odnośnie dostawy. Jeżeli chcesz dostawę, pomimo że masz Amazona Prime'a, niestety, ale i tak płacisz. Wcześniej było za darmo, mogłeś wybrać godziny, a teraz już nie. Teraz trzeba zapłacić te prawie 10 dolarów za tą dostawę, kiedy wcześniej mieliśmy darmową dostawę.
No.
Zobaczcie, jakie piękne niebo. I tam góry.
Nawet dzisiaj w miarę czyste.
Tak, dzisiaj jest piękne. No trochę tam takie przykurzone.
No, smog zawsze był i będzie.
Po drodze wracając zajechaliśmy napoić Bonitę. I tak z ciekawości Wam powiem, jaka cena paliwa u nas teraz w Kalifornii. Najtańsza 4,50, a najdroższa 4,70. Oczywiście to jest za galon, więc wydaje się, że nie jest dużo, ale jeszcze rok temu była po 3,50. Chcąc, nie chcąc, tankujemy Bonitę, a ona to sobie potrafi wypić. Stówka znowu pęknie. No ale cóż, trzeba ją napoić.
Zobaczcie, co to jest. Dzisiaj znaleźliśmy o takiego pająka. Znaczy nie dzisiaj, on tu już był kilka dni temu, tylko zawsze nam uciekał. Dzisiaj się przypatrzyłem, co to za pająk. Okej, ostrość. I bliżej nie dam rady zrobić zbliżenia, ale jest to czarna wdowa. Nie wiem, czy to będzie widać na wideo, że jest tam taka mała czerwona klepsydra od spodu. Ten pajączek siedzi do góry nogami, więc ta klepsydra jest widoczna. Przed chwilą zrobiłem aparatem moim zbliżenie. No i jest to czarna wdowa. Mieszka sobie z nami już kilka dobrych dni. Jest to malutka czarna wdowa, widać, że młoda. I teraz co z nią zrobić? Złapać nie złapiemy. Także ciężki orzech do zgryzienia. Ale jak widzicie, nawet z czarną wdową można mieszkać bez żadnych konfliktów. Ona nam w drogę nie wchodzi, my jej. To jest mała czarna wdowa. Nawet fajna.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Kii, bo zastanawiamy się nad tą Kiją Niro. Dość fajne autko, powiem Wam. Środek też ma bardzo fajny. Taki dość nowoczesny i co najważniejsze, ta akurat nie ma skór, ale jak auto ma skórę, ma wentylowane siedzenia, co w Kalifornii naprawdę się przydaje.
Także zobaczymy, może uda nam się zrobić test drive, jak to jeździ. Bo naprawdę fajne autko, nie? Bardzo fajne. Tutaj mamy czarne. Dużo fajniej auto czarne wygląda.
Ma zwykłe liczniki, tamte ma całe cyfrowe, widzisz?
Okej.
Tak wygląda, jest zwykłe.
To jest podstawa, ale siedzenia ma nawet dość ciekawe, nawet ta podstawowa. Bo ta wyższa model to ma tutaj skórę, tak? Na bokach tylko.
I ma regulowane elektronicznie, ma podgrzewane, ta nie ma w ogóle, czyli to jest taki base base.
Aha. Okej.
No coś tam może nie base, ale jakiś tam ma safety features. A to jest plug-in.
No dobra. Cena za to autko, zobaczcie, 33 tysiące i końcowa 35 tysięcy. I nie narzucają dodatkowej opłaty.